Romeo!
Julio!
Romeo!
Julio!
Romeo!
Julio!
Romeo!
Julio!
Romeo!
Julio!
Romeo! I tak w kółko. Czy nie ma więcej imion na świecie? No są. No nic. Zapraszamy znowu na przedstawienie Romek i Julia, tym razem jednak w wykonaniu klasy pierwszej E. Ale zrobimy im na złość i nie zejdziemy ze sceny.
No, to może przeprowadzimy krótką ankietę wśród uczniów i nauczycieli. <clears throat> Powiedz mi, gdzie raki zimują? <laughs> Dziękuję bardzo. Może wy tutaj gdzieś. Gdzie pieprz rośnie? A, dziękuję. Tutaj jeszcze mam taką jedną sprawę. Proszę pani, tysiące pytań z całego świata. Jak to jest zrobione? Więc prosimy o taką krótką odpowiedź, może jakiś przepis na tą fryzurę.
To się przekłada.
Dziękuję bardzo. To może...
Teraz może jakąś panią od matematyki.
A proszę bardzo.
Dwa plus dwa razy dwa. Dziękuję. Dobra odpowiedź.
No i jeszcze pytanie do kierownika jury. Proszę pana, co z tą Polską?
Będzie.
Aha, dobrze. Ktoś chce coś jeszcze powiedzieć?
Może geograficzne jakieś pytanie?
Nie widzę tu pani od geografii. Może mi ktoś wskazać?
Tu jest pan od geografii, pan wicedyrektor.
Okej, okej. To zapytam o coś.
Zapytaj. Jaka jest najdłuższa rzeka w Polsce? Dziękuję, bardzo dobra odpowiedź.
Okej, okej, było świetnie. To może wy coś tutaj... Gdzie jest Nemo? Nie wiem. Aha. Kogoś tu jeszcze. Hmm.
Ile jest planet w Układzie Słonecznym? Dziękuję, bardzo dobrze, brawa.
No, pa, pa, pani WF-istka.
Właśnie.
Czy można zrobić przysiad i pompkę na raz? Poważnie? Dobra. Yy, klasa tam już gotowa, czy jeszcze mamy chwilę pozajmować czasu? Jeszcze chwilę, no dobra. I co, łazimy?
Hmm.
O, już, już słyszę, że już. To co, idziemy, nie?
Tak? Nie wiem. Kto wygra?
Koleżanka trzeci rząd, nie drap się po głowie.
Proszę pana, proszę nie spać. Budzimy się. O, dziękuję.
Julia, chodź.
Już idę, mój Romeo. Pani w drugim rzędzie, blond włosy. Proszę nie dubać w nosie. Wszystko widzimy.
Wielki brat.
Romeo!